Są to przychody, które po prostu wpływają na konto co miesiąc, są to pewne przychody na stabilnym poziomie, więc jak najbardziej jest to bardzo fajne. Za pozostałymi reklamami no, trzeba już troszeczkę się nabiegać.
Program AdSense przede wszystkim jest stworzony do zarabiania, ale nie jest to główny cel tego programu, bo reklamy w tym programie wzbogacają niejako treść strony.
Co miesiąc dostaję przelew na konto. Poza zaksięgowaniem tego przelewu nie muszę z nim robić już nic więcej. I jedyne moje zadanie to jest tworzyć ciekawą treść dla użytkowników.
Hosting i utrzymanie dwóch osób nie stanowi już dla mnie problemu.
Możemy śledzić i to dosyć szczegółowo, jakiego rzędu przychody generujemy przez AdSense. Możemy szybko reagować i optymalizować nasze reklamy, patrząc na te codzienne statystyki w czasie rzeczywistym. No i oczywiście możemy, co ciekawe, poprzez AdSense emitować reklamy wideo, których tak naprawdę nie mamy możliwości poprzez nasze biuro reklamy.
Człowiek żyje pełnią życia, także wycieczka czy nowy ciuch, nowy samochód.
Zarobki z AdSense przeznaczyłem na podróże z moją żoną. Kupiłem trochę sprzętu elektronicznego do domu, wiadomo, nowy komputer, ładny telewizor. Także pieniądze z AdSense się przydają, a też realizuję swoją pasję, jaką jest tworzenie stron, blogowanie. Także przyjemne z pożytecznym.
Uważam, że jest to najlepsza opcja do zarabiania swoich pierwszych pieniędzy w internecie.